Hej. Porozmawiamy sobie dzisiaj o nawykach, ale zacznę od małej historii. Dwa tygodnie temu mój przyjaciel był, na, był zaproszony na jacht do miliardera. Miliarder się nazywa Lars Windhorst i opowiadam Ci to dlatego, żeby Ci powiedzieć, jak nawyki mogą zmienić życie ludzkie. Bo ten pan, ten Lars, dorobił się od zera. Dorobił się od totalnego zera. Jak Ci powiedziałem o tym miliarderze, powiedziałem tym, o tym jachcie, wart sto milionów i tak dalej, mogłeś sobie pomyśleć, a jakiś tam bogacz pewnie okradł kogoś, złodziej i tak dalej. Mogłeś. Część osób mogła tak pomyśleć. Widzisz, to jest też kwestia nawyku myślowego. I teraz chcę Ci pokazać inny nawyk myślowy, jaki miał właśnie ten Lars. On miał całą masę nawyków, które doprowadziły go do tego, że dzisiaj jest miliarderem. Jednym z jego nawyków jest myślenie to, jak zarobić pieniądze, tak? I to duże pieniądze. Jako ciekawostkę mogę, mogę Ci powiedzieć, że on jak miał dziewiętnaście lat, zbankrutował, a wcześniej miał już kilkaset milionów. Mając dziewiętnaście lat, miał już kilkaset milionów i zbankrutował. I pierwszą rzecz, jaką, jaka, jaka miał, jaką miał myśl po tym, jak zbankrutował, było to, jak tu szybko zarobić kilkaset milionów. Więc widzisz, sposób myślenia. Dla Ciebie może być abstrakcja, bo może Ty myślisz o tym, żeby zarobić kilkaset złotych albo kilka tysięcy, może kilkaset, ale widzisz, kwestia sposobu jego myślenia, nie jak zarobić um, drobne jakieś tam pieniądze, tylko w setkach milionów. E, Jeden nawyk z codziennego życia tego miliardera, który tak naprawdę może nic nie robić, może sobie pływać na tym jachcie dookoła świata i niczym się nie zajmować. Otóż ten pan po pierwsze śpi cztery godziny, a po drugie codziennie biega dziesięć kilometrów. Nieważne czy deszcz, czy śnieg, nieważne na którym kontynencie jest, po prostu to robi. Widzisz, z kolei jest mój przyjaciel, który ma taki nawyk, taki nawyk sobie wprowadził, że po pierwsze robi rzeczy niemożliwe do zrobienia, a po drugie myśli o tym, co robić, żeby tu poznać takiego miliardera. Więc możesz sobie ty pomyśleć, ile znasz osób, nie chodzi o to, ile znasz miliarderów, bo może dla ciebie pieniądze nie są ważne, a ważne jest dla ciebie, nie wiem, karate, śpiewanie albo coś tam, co naprawdę ciebie kręci. I teraz sobie postaw pytanie, co ty robisz, żeby poznać osoby, które robią coś, co jest najlepszego w tym, co ciebie interesuje, żeby od nich wyciągnąć tę informację, słuchaj, ale jak ty to zrobiłeś? Mogę ci od razu powiedzieć, że jeśli będziesz miał taki nawyk, który będzie polegał właśnie na tym, żeby szukać od ludzi, którzy coś już osiągnęli, osiągnęli jakiś sukces i mieć taki nawyk, żeby docierać do tych ludzi i ich pytać, słuchaj, jak ty to zrobiłeś? Jak będziesz miał taki nawyk, bardzo daleko zajdziesz w życiu. Na sto procent. Nie będzie dla ciebie rzeczy niemożliwych.
Po co nam te nawyki? Po co nam te rutyny dzienne? Mogę Ci od razu powiedzieć, że to, jak jesteś dobry w czymkolwiek, jest zależne od tego, czy masz te rutyny dzienne i czy je wykonujesz. Wszyscy wielcy tego świata mieli swoje nawyki, mieli rzeczy, które robili codziennie, robili co tydzień, co miesiąc, co rok, ale je robili. Najwięcej z tego, co znalazłem, z tego, co znalazłem w literaturze informacji, jest o pisarzach i o pisarzach, pisarzach zazwyczaj jest właśnie mowa o tym, że ci najlepsi pisarze są najlepsi dlatego, że po prostu tworzyli codziennie, dzień w dzień w określonych godzinach dnia. Czyli powiedzmy między dziesiątą a dwunastą siadali i pisali. Nawet ostatnio e, czytałem coś o, jak się nazywa ten filmowiec? Woody Allen. O Woody Allenie. Woody Allen co roku kręci nowy film, pisze sztuki, pisze scenariusze, więc tak naprawdę możemy powiedzieć, że przecież to niemożliwe, żeby ten facet miał na to, na to wszystko czas. I pytają się właśnie, jak on to robi. Więc Woody Allen mówi, że no, on po prostu codziennie siada i to robi. Nieważne, czy to jest sobota, niedziela, czy to jest święto, on po prostu codziennie siada i to robi. Też słyszałem niedawno wywiad ze Stephenem Kingiem, który jest uważany za najlepszego autora książek na świecie. I on właśnie mówi coś takiego, że pozwolił sobie kiedyś na dwutygodniowe wakacje. I pojechał na te wakacje i tam po prostu absolutnie nic nie robił. I w momencie, kiedy wrócił do pracy, nie mógł się zupełnie odnaleźć i potrzebował mniej więcej miesiąc czasu, żeby wrócić do swojej codziennej rutyny pisania, nie mówiąc o tym, że przez te dwa tygodnie jego umysł się już na tyle rozkojarzył, że jego twórczość nie była tak dobra jak do tej pory. Myślisz, że powiedzmy kulturyści, skąd się bierze ich muskulatura, skąd się bierze ich wygląd? Oni po prostu mają swój nawyk. Oni codziennie idą na siłownię raz czy dwa, czy nawet trzy razy dziennie, e, odżywiają się w określony sposób, biorą określone odżywki i w ten, dlatego wyglądają tak, jak wyglądają. Tak samo jest z biegaczami. Myślisz, że możesz dzisiaj wstać z łóżka i przebiec dwieście pięćdziesiąt kilometrów? Nie ma szans. No chyba że już biegasz od dawna. Żeby dojść do takiego, do takiego poziomu, trzeba po prostu codziennie biegać po pięćdziesiąt kilometrów, wtedy nie ma problemu. Jakieś syreny wyją tutaj, nie wiem, o co chodzi. Coś nabroiłem? Może. Eee, są i złe nawyki, które warto eliminować. Powiem Ci, że ja staram się ze wszystkich sił eliminować moje złe nawyki, różnie mi to wychodzi, ale pracuję nad tym. Jakie mogą być złe nawyki? Oglądanie telewizji. Ja o tym robiłem osobne wideo, nie oglądam telewizji. Jeśli Ty oglądasz telewizję albo oglądasz jej za dużo, jest to ewidentnie zły nawyk.
Co jeszcze? Mm, siedzenie przy internecie. Jeśli siedzisz przy internecie, wiesz, no nie ma problemu, jak obejrzysz moje wideo, nie ma sprawy, ale jest problem, kiedy ty siedzisz przy tym internetem od rana do wieczora, oglądasz głupoty i tak naprawdę nic z tego nie wynika. Eee, przy okazji powiem Ci, że warto subskrybować mój kanał, bo to jest też nawyk, tak? Dla mnie jest nawyk to, że ja robię te nagrania, a dla Ciebie nawykiem może być to, że będziesz oglądał te nagrania. Ale widzisz, obejrzysz jedno, drugie nagranie, a być może za tydzień, albo za dwa, albo za pół roku powiem coś naprawdę ciekawego, takiego, co, co zmieni Twoje życie, a Ty tego filmu nie obejrzysz. Ale jak zasubskrybujesz, tam pod spodem jest taki czerwony przycisk, jak go naciśniesz, albo tutaj u góry to, wtedy subskrybujesz mój kanał i YouTube ładnie Ci przyśle powiadomienie, o, Jacek zrobił nowe nagranie. To możesz oglądać, jeśli Ci służy. Co do nawyków, wiesz co, mm, ja Ci powiem o jednym panu, który dla mnie jest absolutnym wzorem, jeśli chodzi o nawyki, w ogóle jeśli chodzi o to, co zrobił w swoim życiu. To jest pan, który się nazywa Benjamin Franklin. On żył już o, prawie dwieście lat temu, ale znaczy ja o tym panu zrobię osobne wideo, o wiele więcej na jego temat opowiem, teraz tylko w skrócie. Bo e, Franklina może znasz stąd, że złapał piorun, czyli wymyślił piorunochron. Są tacy, którzy go znają jako tego, który był współtwórcą Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Jedni go znają jako tego, który zaczął drukować pieniądze. W każdym razie to jest pan, który zaczynał od zera. Dorastał w bardzo biednej rodzinie. Na, na początku zajmował się po prostu tym, że mydło robił, tak? Ale z czasem zauważał, że jego praca nad sobą daje efekty i wymyślił sobie takie trzynaście cnót. To były, to były rzeczy, które, których uczył się co tydzień. Miał jedną cnotę, na przykład to, żeby trzymać porządek i zajmował się tym przez tydzień. Skupiał się absolutnie na tym, żeby, żeby mieć ten porządek. Kolejny tydzień, kolejna cnota i tak przechodził trzynaście i potem od początku. Um, on miał dokładnie to samo, co ja u siebie zauważam, bo mimo że ja bardzo się staram, to mam niestety takie nawyki negatywne, które mm, nie zawsze mi się uda ich pozbyć, tak? I Franklin miał właśnie coś takiego, że bardzo narzekał, że niektóre z tych cnót, które pielęgnował przez całe życie, nawet sobie notatki robił w zeszycie, jak mu to w poprzednim tygodniu wychodziło, czy się trzymał tej, tej swojej cnoty, czy się nie trzymał i zaznaczał sobie tam plusy, minusy i właśnie mówił, że no, no niestety nie wszystko mu wychodzi. Niemniej, i to już jest dowiedzione historycznie, przez to, że stosował te, te rutyny, że non-stop skupiał się na tym i myślał o tym, co zrobić, żeby być lepszym człowiekiem, takim człowiekiem się stał.
Słuchaj, jeśli jeden z większych e, mózgów, mogę tak powiedzieć, z większych ludzi, jacy chodzili po, ty, po tej ziemi, stosował tego typu rzeczy, może warto coś takiego dla siebie zastosować. Ja Ci pokażę tutaj książkę. Jest książka, którą kiedyś dorwałem na Amazonie, a teraz została wydana po polsku. Nazywa się to Jak pracują wielkie umysły. Codzienne rytuały. I jest tutaj opisanych kilkaset, o nawet otworzyłem tutaj Kartezjusz, Goethe, Schiller, Mark Twain, Jerzy Kosiński. Naprawdę, wiesz, Louis Armstrong. Genialni ludzie, którzy zapisali się w historii właśnie, no, są tacy, którzy twierdzą, że właśnie dlatego, że mieli określone nawyki, które wykonywali w przeciągu dnia i te nawyki doprowadziły ich do tego, że, że są sławni. Że zapisali się w historii ludzkości, że napisali fantastyczne książki, że tworzyli wielkie dzieła. Wiesz, może tobie się wydaje, że to nie jest dla ciebie, że ty jesteś e, za mały na to, że nie jesteś dość inteligentny, dość rozwinięty i tak dalej. Słuchaj, być może właśnie tak jest, dlatego, że nie masz codziennych rytuałów. Być może powinieneś zacząć je wdrażać. Więc zanim jeszcze opowiem o rytuałach, e, konkurs ogłoszę, taki jaki był dwa tygodnie temu. To będzie ta książka. Pięć tych książek dostanie, dostaną te osoby, które wyślą do mnie maila na konkurs małpa mistrz motywacji kropka p l i w tym mailu napiszesz mi link albo dasz mi zrzut ekranu do, jak polecisz ten film na Facebooku, czy u siebie, czy, czy do jakiejś osoby konkretnej, wyślij mi albo zrzut ekranu, albo link. Pięć osób, które wyśle mi coś takiego, dostanie tą książkę. W przyszły piątek w komentarzu pod spodem napiszę, kto te książki wygrał. Ok. To na koniec jeszcze chciałbym Cię zachęcić do tego, żeby, żeby zacząć tworzyć rytuały, żeby zacząć tworzy, tworzyć nawyki. Ja Ci podam takie trzy fajne, którymi możesz się zainteresować. Możesz sobie to na przykład przez najbliższy miesiąc zrobić, bo widzisz, z nawykami to jest tak, że nie da się tego zrobić tak, że będziesz miał to po jednym dniu, nie będziesz miał tego po, po trzech dniach. Niekiedy to trwa trzy tygodnie, niekiedy to trwa dwa miesiące. To wszystko zależy od tego, jak ty masz pewne rzeczy też zakorzenione w przeszłości. Co może być fajnym nawykiem dla ciebie? Zrób sobie test na trzydzieści dni. Na przykład pierwszy nawyk, absolutnie pozbądź się, nie jedz cukru.
Nie jedz niczego, w czym jest cukier. Mówię o takim po prostu cukrze, który się, który się daje do, do herbaty, do ciast, do batoników, do napojów takich kolorowych. Zero cukrów przez trzydzieści dni. Potraktuj to jako wyzwanie na zasadzie zobaczmy, co się stanie. A jestem pewien, że po dwóch tygodniach zobaczysz efekty. Znaczy po dwóch dniach będziesz widział wszędzie dookoła <laughs> słodkie rzeczy, ale wytrwaj w tym. Widzisz, tu jest kwestia, jak wytrwać w nawyku albo jak sobie tworzyć nawyk. Jest na to mnóstwo metod. Mógłbym to wideo robić dwa dni dosłownie na temat nawyków, bo tego, tego materiału jest bardzo dużo. W skrócie. Chcesz, powiedzmy sobie, zrobić nawyk taki, żeby myśleć dobrze o sobie. Dobra, ja na jednym z poprzednich nagrań robiłem, mówiłem o tym, żeby być wdzięcznym, tak? Żeby być wdzięcznym za to, co masz, bo to w efekcie powoduje to, że czujesz się bardziej szczęśliwy. Jak możesz taki nawyk u siebie wykreować? Zakładam, że codziennie dostaniesz przynajmniej trzy razy es em es a. Możesz sobie taki nawyk wykreować, że w momencie, kiedy ty dostaniesz es em es a, pomyślisz sobie, za co jesteś wdzięczny. Jeśli nie dostajesz es em esów za, w telefonie, w, te, w każdym telefonie jest, no dobra, w tych nowszych telefonach, w starszych zresztą też, jest funkcja taka, żeby włączać sobie budzik. I możesz sobie ten budzik ustawić trzy razy dziennie. Wtedy, kiedy budzik się odezwie, to ty wtedy po prostu myślisz, za co jesteś wdzięczny. Na przykład, bo może to być inny nawyk, który chcesz u siebie stworzyć. Dobra, powiedziałem Ci o tym cukrze. Co jeszcze warto sobie, jaki warto sobie nawyk zrobić? Warto sobie zrobić nawyk taki, żeby codziennie zrobić dziesięć tysięcy kroków. Jeden z ludzi, który, którzy mocno zmienili ten świat, Steve Jobs, miał taki nawyk, że zanim podjął jakąś decyzję, albo w ogóle jak się nad czymś zastanawiał, chodził na spacery. Jak czytałem biografię różnych znanych osób, to bardzo dużo z nich właśnie robiło coś takiego, że po prostu wychodziło na spacer. Dlaczego dziesięć tysięcy kroków? A dlaczego nie? Wiesz co, to jest mój taki rytuał, żeby robić te dziesięć tysięcy kroków. Mam tutaj taki zegarek, który mi e, mierzy po prostu, ile kroków chodzę. Wiem, że ten zegarek nie jest może ładny, to jest taki zegarek bardzo sportowy dla ultramaratończyków, ale on mi dokładnie mierzy, ile ja robię kroków dziennie. Wiesz, nie chodzi o to, żebyś ty kupował zegarek, bo to są drogie rzeczy. Jak masz telefon, w tych nowszych telefonach można zainstalować sobie po prostu aplikacje, które mierzą ci, ile ty robisz kroków. Więc masz telefon gdzieś tam w kieszeni i telefon ładnie ci e, będzie mierzył, ile robisz e, kroków. I dobra, daję ci, e, podałem ci już dwie rzeczy, jeszcze jedną rzecz, zamęczę cię, ale wiesz co, to są naprawdę ważne rzeczy.
Trzecia rzecz. Ja Cię zachęcam, ja Cię absolutnie nie namawiam, niemniej zakładam, że oglądasz te, te materiały po to, żeby Twoje życie było lepsze. Więc ch- chciałbym, żeby Twoim trzecim nawykiem było to, żebyś przez godzinę sobie czytał. Nie chodzi o to, żebyś przeczytał e, jakieś nie wiadomo jakie tam arcydzieła literatury. Weź sobie książkę, pójdź do biblioteki, pożycz sobie dowolną książkę. Jeśli to będzie z rozwoju, jeśli to będzie z biznesu, jeśli to będzie z finansów, fajnie. Nawet jeśli to będzie zwykła beletrystyka, też jest ok, bo zawsze Twój zasób słownictwa się powiększy, Twoja wyobraźnia będzie lepsza. Znaczy, ja generalnie um, widzisz, przyznaję, że ja dawno nie czytałem beletrystyki, bo jak czytam, to czytam bardziej takie książki, które w jakiś sposób mnie rozwijają albo są związane z moim hobby, z moimi zainteresowaniami. Więc ja czytam na przykład takie rzeczy o nawykach, bo ja chcę być lepszym człowiekiem, tak? Więc chcę, chcę się dowiedzieć, jak to robili najlepsi ludzie, więc na przykład czytam takie rzeczy. Czytam książki biznesowe, czytam książki na temat finansów, czytam książki na temat marketingu, na temat reklamy, bo to są rzeczy, które mnie interesują. Ostatnio czytam rzeczy na temat tego, jak robić filmy wideo, jak to kręcić, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Nie musisz robić tych trzech nawyków naraz. Możesz sobie rozdzielić, że w, w pierwszym miesiącu skupisz się na tym, żeby nie jeść cukru. W następnym miesiącu skupisz się na tym, żeby robić codziennie dziesięć tysięcy kroków. Ale te dziesięć, ten nawyk robienia dziesięciu tysięcy kroków możesz połączyć z nawykiem czytania. Bo możesz sobie pójść nawet na siłownię, włączyć sobie bieżnię, chodzisz sobie na bieżni, bierzesz sobie książkę, ta bieżnia może iść półtora kilometra na godzinę, półtora kilometra na godzinę i sobie możesz po prostu elegancko czytać książkę, jak sobie idziesz. Przyjemne z pożytecznym. Nawyki można też w ten sposób łączyć. Strasznie długo to wideo trwa. Dobra, ja o nawykach jeszcze zrobię na pewno w przyszłości jakieś nagranie. E, pamiętaj o konkursie. I co? Zapraszam za tydzień. Dziękuję bardzo.